Dlaczego warto pojechać do Kozłówki?
Warto i trzeba pojechać do Kozłówki, ponieważ jest to jeden z najpiękniejszych pałacy w Europie, a na pewno jeden z najpiękniejszych pałacy także w Polsce. Otacza go także cudowny park z pięknymi kwiatami, atmosfera, mikroklimat, wielka przyjazność ludzi, nastawienie naszych pracowników do zwiedzających. To wszystko powoduje to, że do Kozłówki trzeba przyjechać. Czy Kozłówka powinna wygrać w konkursie Perły Lubelszczyzny? Nie wiem. Jest tyle wspaniałych nowych miejsc, które trzeba promować. Kozłówka, wydaje mi się, dostatecznie już jest wypromowana. Zdobywaliśmy nagrody i w Polsce, i międzynarodowe nagrody, a jest tyle cudownych miejsc. Promujmy wielką Lubelszczyznę. Jednym obiektem nie wypromuje się całego regionu.
Jak tam się mieszka? Jaki tam jest klimat?
Mieszka się fajnie, bo mieszka się cały czas w cudownym otoczeniu. Jedynym minusem jest to, że jest się cały dzień w pracy. Nie ma wolnego, nie ma urlopu. Właściwie cały czas wygląda się przez okno i patrzy się, co robią pracownicy, co robią wartownicy, co robią zwiedzający, czy łapią pawia i starają mu się wyrwać pióra z ogona, czy po prostu jeśli leżą na trawnikach, na pewno jest to wycieczka ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Przyjeżdżają do nas pary, które świeżo zawarły związek małżeński. Tych mamy bardzo dużo, niekiedy sześć, osiem równocześnie fotografuje się, więc ja tu rozumiem, że one w tych, pięk- one w tych pięknych kwiatach, na tej zieleni chcą mieć fantastyczną pamiątkę na, na całe życie, czyli do najbliższego rozwodu. I tu też bardzo, bardzo wręcz zachęcamy i podpowiadamy, gdzie są ładne ujęcia.
W okolicach Kozłówki co roku odbywa się święto roweru, także tam są trzy trasy wokół Kozłówki też. No ja w sumie nie dalej jak tydzień temu byłem w Kozłówce rowerem też z Lublina. No bardzo przyjemna trasa, no około, nie wiem, tam godziny czy dwóch się jedzie, także no jako wypad za miasto jak najbardziej dla Lublina. No i trasa bardzo, bardzo fajna przez las. Ja no, wielokrotnie widzę tematy na forach rowerowych, gdzie no, użytkownicy takich raczej górali, powiedzmy, rowerów górskich, no, umawiają się, żeby tam pojeździć.
Ja jestem bardziej piechurem, lubię chodzić, natomiast te czynności kręcenia nogami na dwóch kołach źle działają na mój organizm. Przepraszam, tak reaguję po prostu.